Sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt groszy, świadczenia na rzecz osób fizycznych dwadzieścia trzy miliony sto czterdzieści osiem tysięcy osiemset osiemnaście złotych, dotacje na zadania bieżące udzielane jednostkom należącym i nienależącym do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem numer siedem i osiem w łącznej kwocie pięćdziesiąt sześć milionów sześćset czterdzieści osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt groszy, w tym dotacje przedmiotowe dla samorządowych zakładów budżetowych dwa miliony sto trzydzieści tysięcy, dotacje celowe na wydatki dotyczące zadań wspólnych realizowanych na podstawie umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie sześć milionów sześćset trzy tysiące złotych, sześćset trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć złotych siedemdziesiąt groszy, dotacje przedmiot-, podmiotowe dla niepublicznych jednostek systemu oświaty w kwocie trzydzieści cztery miliony dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, dotacje podmiotowe dla jednostek sektora finansów publicznych, wpłaty dla Związku Komunalnego w Rybinu dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dwa złote, pomoc finansowa w formie dotacji celowej czterdzieści tysięcy złotych, dotacje celowe na zadania zlecone pozostałym jednostkom niezaliczanym do sektora finansów publicznych, dotacja dla spółki wodnej dwadzieścia tysięcy złotych, wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych miastu ustawami w kwocie dziewiętnaście milionów pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych zgodnie z załącznikiem numer sześć.
Dochody w wysokości czterysta osiemdziesiąt osiem milionów czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden złotych szesnaście groszy, z tego wydatki, z tego bieżące w kwocie czterysta dwadzieścia jeden milionów pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta czterdzieści dwa złote, majątkowe w kwocie sześćdziesiąt sześć milionów osiemset sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć złotych szesnaście groszy oraz wydatki w wysokości pięćset milionów osiemset jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści pięć groszy, z tego bieżące w kwocie trzysta dziewięćdziesiąt siedem milionów osiemset cztery tysiące sześćset czterdzieści pięć złotych, majątkowe sto dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset czternaście złotych trzydzieści pięć groszy. Jak wynika z powyższych ustaleń, zachowane zostały wymogi określone w artykule dwieście czterdzieści dwa ustawy o finansach publicznych, gdyż planowane wydatki bieżące nie przekraczają zaplanowanych do, dochodów bieżących.